Cześć! Pewnie zastanawiacie się, co robię na kanale Anity.
No właśnie, dlaczego zaprosiłam Patrycję Gryciuk, autorkę Planu oraz tak uwielbianych przeze mnie czterystu pięćdziesięciu stron, które mam nadzieję już przeczytaliście, bo jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to wiecie, nie przyznawać mi się do tego, bo poleci największy na świecie foch, naprawdę uwielbiam tę książkę, o czym zresztą doskonale wiecie, bo paplałam o niej, o planie też paplałam, także linki do moich filmików znajdziecie w opisie poniżej. A dlaczego zaprosiłam dziś Patrycję? Ano dlatego, żebyście ją bliżej poznali, bo to przewspaniała autorka oraz przekochana osoba, która już za chwilę odpowie na nasze pytania, moje oraz wasze, które swego czasu zbierałam poprzez Facebooka. Wybrałam dziesięć najciekawszych pytań, do tego dorzuciłam dwa od siebie, no i zaraz Patrycja nam na te pytania odpowie. Niestety w takiej, a nie innej formie, z uwagi na dzielącą nas odległość, bo chyba nie muszę mówić, że wolałabym gościć Patrycję u siebie, niestety Wrocław, Genewa, no trochę to daleko, trochę nie po drodze. Mam jednak nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Także Patrycjo, mam nadzieję, że jesteś gotowa. Na rozgrzewkę leci coś prostego. Co wolisz? Kawę czy herbatę?
Zdecydowanie kawę. Nie, herbatę piję tylko jak jestem chora. E, wolę zdecydowanie pić kawę.
Wiesz co, myślałam, że może jednak odpowiesz herbatę, może dlatego, że sama nie przepadam za kawą, a tu no proszę, kolejna kawoszka. Lecimy z kolejnym pytaniem. Gdybyś mogła na jeden dzień zamienić się w dowolnego ptaka, jaki to byłby ptak i dokąd byś poleciała? Ciepłe kraje, czy może wręcz przeciwnie?
Bardzo dobre pytanie i nie dlatego, że, że myślę o jakimś konkretnym miejscu, tylko dlatego, żeby, że mogę Wam powiedzieć, że ja bardzo się boję ptaków. Ja mam fobię i jak widzę y, trzy gołębie, to, to już uciekam na drugą stronę ulicy. Y, jak widzę kurę, która idzie w moim kierunku, to też uciekam. Y, także ja w ptaka na pewno bym się nie chciała żadnego zamienić.
Tu muszę przyznać, że mnie zaskoczyłaś. Ciekawe, jak odpowiesz na kolejne pytanie, jedno z moich ulubionych. Otóż wyobraź sobie, że możesz cofnąć się w czasie, gdybyś tak przeniosła się w przeszłość i mogła stać się autorką już wydanego dzieła. Kto by to był?
To znaczy, to jest chyba tak, że jak pisze się książki, to nie chce się koniecznie pisać tak jak ktoś inny, to znaczy w ogóle się nie chce pisać jak ktoś inny. Chce się pisać po swojemu i trudno by mi było wcielać się w jakiegoś innego autora, tudzież, nie wiem, wcielać się tak. Nie, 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 to raczej nie dla mnie.
Patrycjo, skoro nie chcesz się w nikogo wcielać, to może jako ty, Patrycja Gryciuk, autorka dwóch powieści, które cieszą się uznaniem wielu czytelników, udzieliłabyś jakichś rad początkującym pisarzom?
Oprócz tego, że trzeba dużo czytać i trzeba dużo pisać, to przede wszystkim nie zniechęcać się. To jest chyba najważniejsza rzecz dla kogoś, kto zaczyna. Nie poddawać się i nie zniechęcać się. Próbować, próbować do skutku.
A jak radzisz sobie z brakiem weny?
Ja nie, nie jestem przekonana, czy coś takiego jak wena istnieje.
Są momenty, w których piszę, są momenty, w których nie piszę, ale przede wszystkim piszę wtedy, kiedy mam już całą historię w, w głowie, więc jakby nie potrzebuję weny. Potrzebuję czasu, którego często mi brakuje, a, a nie szczególnie weny. Nie, to znaczy tak i nie. Tak, dlatego że każda książka inspiruje się jakimiś wydarzeniami, yy, niekoniecznie z mojego życia, ale w ogóle, które, nie wiem, zaobserwowałam, yy, usłyszałam, ktoś mi powiedział, albo właśnie przeżyłam. Yy, Ale z, z drugiej strony yy, nie, dlatego że to nie jest opis dokładnie tego, co w moim życiu się wydarzyło. No i to chyba jest jasne, dlatego że nie jest, jeżeli chodzi o plan, to na przykład nie jestem żoną milionera, a jeżeli chodzi o czterysta pięćdziesiąt stron, to nie jestem autorką bestsellera jeszcze.
I jeszcze jedno pytanie związane z pisaniem. Czy istnieje jakiś magiczny sposób na sukces?
Hmm, chyba nie. Ym, przynajmniej ja go na razie jeszcze nie odkryłam.
To jak go odkryjesz, mam nadzieję, że dasz nam znać co i jak. A teraz przechodzimy do Twojego debiutu literackiego, do Planu. Otóż pojawiło się pytanie, kogo wybrałabyś na miejscu Anny, cudownego, wspaniałego, najlepszego na świecie Lorkena, czy może Siergieja?
Myślę, że hmm, jak tutaj od, ja, to jest taka trudna odpowiedź, żeby nie narazić się czytelniczkom. Ale myślę, że jeżeli ktoś śledzi mój fanpage na, na Facebooku, to, to, to już wie. No oczywiście bezapelacyjnie ten wyścig wygrywa Lorken.
Jakoś nie dziwi mnie Twoja odpowiedź, Team Lorken Forever. A teraz powiedz mi, dlaczego czterysta pięćdziesiąt stron ta książka ma taki tytuł, skoro na portalach podają, że ma czterysta szesnaście stron?
Żeby dowiedzieć się, dlaczego tak jest, to trzeba przeczytać książkę. Dlatego, że ta liczba czterysta pięćdziesiąt jest związana z fabułą powieści, więc nie chcę tutaj zdradzać um, sekretu. I nie chciałam naciągać specjalnie fabuły, żeby było czterysta pięćdziesiąt stron, dlatego jest czterysta szesnaście.
Wszystko jasne, kto jeszcze nie czytał tej książki, koniecznie musi nadrobić zaległości. A teraz, Patrycjo, skoro jesteśmy przy czterystu pięćdziesięciu stronach, a wcześniej pojawiło się pytanie o plan, może zdradziłabyś nam, którą z tych książek chciałabyś zobaczyć na dużym ekranie?
Obydwie najlepiej. Nie, myślę, że pierwszą. Myślę, że plan. Plan nadaje się bardzo na film, jest opisany takimi scenami, i, no ale musiałaby być to hollywoodzka produkcja z wielkim rozmachem, bo inaczej nie dałoby się tego wszystkiego ogarnąć.
Trzymam kciuki, mam nadzieję, że plan zostanie kiedyś zekranizowany. A teraz przechodzimy do Twojej kolejnej powieści. Otóż nie ukrywasz, że coś tam tworzysz, coś piszesz. Pewnie stąd to rozpierniczające system pytanie. Nie wiem, kto coś ma do Bryana Adamsa.
Ale generalnie to pytanie brzmi, czy w trzeciej twojej książce Denat mógłby zostać uśmiercony pękniętą płytą winylową z którymkolwiek albumem Bryana Adamsa?
Paweł, dziękuję Ci za to pytanie. Wiem, że to Ty je zadałeś. <laughs> W trzeciej książce, no nie będzie raczej Bryana Adamsa, ale jedyne co mogę Ci obiecać, że będą płyty winylowe. Zrobię to dla Ciebie.
Kamień serca, Bryan Adams może chyba spać spokojnie. A teraz, skoro jesteśmy przy twojej kolejnej powieści, czy mogłabyś nam zdradzić, kiedy możemy się jej spodziewać?
Kiedy? Kiedy? Nie mam pojęcia. Zaczęłam już ją pisać, jednak nie wiem, ile czasu mi to zajmie, a potem jeszcze trzeba znaleźć wydawcę, wydać i tak dalej. Więc kiedy? Niestety nie wiem. Postaram się to zrobić tak, żebyście nie musieli czekać następnych pięć lat.
A czy mogłabyś zdradzić nam co nieco na jej temat?
Będzie to powieść dla kobiet, taki babski wyciskacz łez, czyli, no, jak się łatwo domyślić, powieść o miłości. Po raz pierwszy główna bohaterka nie wywodzi się z Polski. To chyba to. Dzięki.
Dodam, że w trakcie naszych rozmów facebookowych udało mi się z Patrycji wyciągnąć, że powieść ta będzie nosiła tytuł Na zawsze Marnix. Bohaterami będą Amerykanka Grace, a także Holender Marnix. Akcja będzie toczyła się we Francji i będzie to romans dosyć smutny, podejrzewam taki totalny wyciskacz łez. Zresztą Patrycja ma dla Was fragment tej powieści, tak totalnie przedpremierowo, a zatem zachęcam Was do jego wysłuchania.
Przeczytam Wam kawałeczek, po prostu kawałeczek notatek, które robię, kawałek tekstu, który, który aktualnie piszę, nad którym pracuję i który oczywiście nie jest jeszcze gotowy, ale przynajmniej da Wam to jakiś fragmencik, będziecie wiedzieć, jak to będzie wyglądało. Kiedy ktoś pyta mnie o wiek, potrzebuję chwilę na zastanowienie. Wcześniej tak nie było. Kiedyś wiedziałam od razu, teraz mam z tym kłopot. Liczę. Lata lecą tak szybko, że chyba już nie nadążam. Gubię się w rozrachunku. Poza tym mam wrażenie, że zatrzymałam się w pewnym wieku i od tego czasu tkwię w tej liczbie. Patrzę w lustro i się nie poznaję. To nie ja. Myślałam o tym długo, bo i tęskniłam za nim długo. Aż wreszcie stwierdziłam, że skoro wszyscy teraz opisują tylko prawdziwe historie, albo przynajmniej fabularyzowane, ale takie na faktach, to i ja tak muszę. Odszukałam go wczoraj w czeluściach internetu i wkroczyłam powoli, ale pewnie w jego teraźniejszość. Otworzyłam rozdział, który już dawno temu oboje uznaliśmy za zamknięty. Marnix. Chciałam być jego przyszłością. Albo przynajmniej chwilą, skoro przyszłość miała się jednak ku schyłkowi. Sceną zamykającą fabułę jak na filmie tuż przed końcowymi napisami. Patetyczne, wiem.
Czasami wszechświat stara się nam coś powiedzieć. Albo to my, przekornie, chcemy na siłę znaleźć rozwiązanie na pytania bez odpowiedzi w najmniej logicznym miejscu. Marnix i ja urodziliśmy się tego samego dnia, miesiąca i roku o tej samej godzinie. No prawie o tej samej. Marnix zgrabnie opuścił łono matki o dwudziestej trzeciej dwadzieścia, a ja zapierałam się i musieli mnie wyciągać kleszczami sześć minut później. Nie byliśmy w tym samym brzuchu, ani nawet w tym samym, w tym samym szpitalu czy mieście. Zaistnieliśmy daleko od siebie w innych krajach, różnych kulturach i językach. Jednak po siedmiu latach spotkaliśmy się. Ale o tym będzie potem. Dziś, czterdzieści wiosen później, postawiłam wszystko na jedną kartę. Tylko do niego mogłam wysłać tę wiadomość i tylko on mógł ją zrozumieć. Albo przynajmniej nie uznać mnie za wariatkę po jej lekturze. Wiedziałam, że będzie czytał kilkakrotnie, być może nawet na głos. Brzmiała tak. Tacy już po prostu są ludzie. Taka jestem ja i już się nie zmienię. Nie ma na to szans, czasu nie ma. Możesz o mnie myśleć, co chcesz, mówić, co chcesz. Już się nie zmienię, już mi nie przejdzie. Może być tylko gorzej. Trzeba było częściej trzaskać mi drzwiami przed nosem. Trzeba było mniej mnie słuchać. Trzeba było wybrać jego. Znienawidzisz mnie przez te słowa, jeżeli już nie znienawidziłeś przez wszystkie wcześniejsze. Miało być odkupienie wina i ostatni gwóźdź do trumny. Wszystko jedno. Możesz odpuścić i mi, i sobie, bo czasu już nie ma. Spotkaj się ze mną. Tylko trzy dni, proszę. Grace. Notatka wyrwana z kontekstu nie miała chyba sensu. Choć ważyłam każde słowo. Długo zastanawiałam się, czy powtórzyć już się nie zmienię. Czy odczyta to jako błąd powstały w pośpiechu pisania? Czy jako zamierzony mechanizm mający na celu wzmocnić nasycenie tego stwierdzenia? W końcu Marnix jest inteligentny. Wie, że nie rzucam słów na wiatr i że każde z nich ma u mnie znaczenie. Zostawiłam więc. Zrozumie. I to by było na tyle. Dziękuję Anicie za, za możliwość wystąpienia w tym filmiku. E, wszystkim czytelnikom za, za pytania. Bardzo interesujące. Trzymajcie się. Pa.
Patrycjo, bardzo dziękuję Tobie za to, że podzieliłaś się z nami tym fragmentem i że odpowiedziałaś na nasze pytania. Oczywiście trzymam za Ciebie kciuki, życzę powodzenia w pracy nad powieścią Na zawsze Marnix. No i mam nadzieję, że ta książka tak dosyć szybko pojawi się na sklepowych półkach. Jestem Twoją fanką. Oczywiście, kto nie czytał, niech nadrabia plan, a także czterysta pięćdziesiąt stron, które tak bardzo, bardzo uwielbiam i które, uwaga, objęłam patronatem medialnym. Naprawdę niesamowita powieść. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!